Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejny laptop do naprawy. Kolejny pacjent się trafił. Tym razem jest to Acer. Acer Nitro siedemnaście A N pięćset siedemnaście kreska pięćdziesiąt dwa. Procesor i siedem dziesiątej generacji, R T X trzydzieści pięćdziesiąt czy trzydzieści sześćdziesiąt, trzydzieści pięćdziesiąt, matryca sto czterdzieści cztery herce I P S-owa, takie cacko, troszeczkę wsad wytarty, było grane. Na pewno. Słuchajcie, laptop przestał działać w trakcie pracy. W trakcie pracy czy grania nagle się wyłączył. No i tyle go widzieli. Potem nie można było włączyć i nie, nie, nie ładuje baterii. Laptopa dostałem bez zasilacza, czy z zasilaczem? Z zasilaczem z oryginalnym op- opakowaniu, z tym fajnym takim etui filcowym. Mm, nie będę go podłączał do zasilania. Najpierw go otworzę i zobaczymy, czy czegoś nie znajdziemy, bo być może doszło do jakiejś katastrofalnej usterki, która po prostu unieruchomi, unieruchomiła tego kompa. Dobra, to do roboty. Laptop jest na biurku, ale zaraz się nim zajmiemy. To jest duży laptop. On się ledwo w kadrze mieści, ale to nic, damy radę. Zobaczcie, opis sobie zrobiłem od razu, bo nie ma śrubek. Nie ma śrubek. Dlaczego nie ma śrubek? No bo taki przyszedł. Zostały wymontowane prawdopodobnie dyski, ale dyskami się nie będę przejmował. Chcę się dostać do środka. Będzie mi łatwiej go otworzyć. Tylko szkoda, że tych śrubek w sumie nie ma, bo te dwie przy zawiasach to bym chętnie uzupełnił, bo po testach, w razie czego, jak się uda go naprawić, zdiagnozować, to chciałbym te śrubki tam umieścić, ze względu na to, żeby, żeby te tuleje przy zawiasach się nie uszkodziły. I patrzcie, poszło ładnie. Mamy dwa radiatory na dyski M dwa. Od tej spodniej części nie widać śladów zalania. Natomiast widać takie zabrudzenia, zobaczcie. Czyli laptop nie był chyba czyszczony, albo nigdy, albo długo nie był czyszczony. A po wsadzie było widać, czyli klawiszach W S A D, że było ostro grane. Ja tu wcześniej baterię odpiąłem. I teraz tak, od razu jedziemy z pomiarami. Pomiar niskiej rezystancji. Pomiar niskiej rezystancji, a dlaczego? Bo to nam może coś uświadomić w pierwszej kolejności. Kość biosu, masa, ósma noga, poza zakresem. Zmieniam zakres na pomiar wysokiej rezystancji. Mamy kiloomy, świetnie. Dobrze. Co jeszcze? Bateria C M O S. Oczywiście, że tak. Baterię C M O S trzeba sprawdzić, czy nie jest rozładowana do zera. Mamy trzy wolty, mamy trzy wolty. Super. Co teraz? Oczywiście pierwszy, drugi MOSFET.
I oczywiście rezystor pomiarowy, o ile go znajdę. Gniazdo zasilania, masa, pierwszy MOSFET, za drugim MOSFETem nie ma zwarcia. Tu jest rezystor pomiarowy, jakiś rezystor, czy pomiarowy, nie wiem, dwa jeden ohma. Niedobrze. Pierwszy MOSFET, dren źródło, zwarcie. Drugi MOSFET, brak zwarcia. Spadki napięcia na pierwszym MOSFEcie, ale tu będzie już wiadome. Nie ma spadku. Drugi MOSFET, dren źródło, nie ma spadku i źródło dren mamy pół wolta, czyli drugi MOSFET sprawny, zwarcie na głównej linii zasilania, natomiast nie całkiem zwarcie. Mamy rezystancję dwa z hakiem. Mamy dwa z hakiem, co oznacza, że możemy mieć zwarcie do y, którejś z przetwornic głównych, jeśli chodzi o główne układy, czyli procesor, grafika, bądź gdzie indziej. Jeszcze może polecimy tutaj po tych fazach, bo ja się tak pośpieszyłem. Jeszcze raz pole masowe. Tu mamy cewkę, mamy z pięćdziesiąt siedem ohmów, to jest prawdopodobnie zasilanie mostu. Tutaj poza zakresem, tutaj poza zakresem, tutaj poza zakresem, tutaj. Zasilanie pamięci operacyjnej dwieście trzynaście ohmów. No i tyle. Czyli zwarcie na, gdzieś na płycie. Uszkodzony pierwszy MOSFET, co nie wróży nic dobrego, bo na pierwszym MOSFETcie, przez pierwszy MOSFET przychodzi największy, największy prąd, czyli to wszystko, co tutaj jest zasilane, plus bateria, cała procedura ładowania i praca komputera. Wszystko jest, prąd cały, który przechodzi, przechodzi pierw, pierw, pierw przez tego pierwszego MOSFETA. Demontuję chłodzenie i po zdemontowaniu chłodzenia dostaniemy się do faz procesora i grafiki i tam zaczniemy pomiary za chwilę. Dobra, chłodzenie już prawie wykręciłem, ale żeby chłodzenie wyciągnąć, to muszę wy-, wyciągnąć też te wtyczki tutaj od samych wentylatorów. I teraz tak, taśma od matrycy, y, przewody od y, Wi-Fi-ka, wszystko przechodzi przez radiator pod taką taśmą izolującą i to jest puszczone pod ciepłowodem. Widzę, że to nigdy nie było otwierane. Ciekawe, jak tam z tym kurzem w, między wentylatorami a radiatorami. Dobra, to trzeba tutaj wyciągnąć.
I jak, jak to wygląda? Mamy koty, mamy koty, a z drugiej strony, z drugiej strony też by się pewnie coś znalazło. Ale tutaj termika jest oryginalna. Zobaczcie, takie plastry prostokątne oznaczają, że tutaj termiki nigdy nie było robionej. Dobrze, czyli po prostu zagrzał się i pewnie się uszkodził. No ale cóż, zobaczymy. Zobaczymy. Sobie delikatnie przeczyszczę rdzenie, żeby się nie upaskudzić tą pastą termo, która tu została, która się odwarstwiła. Ten żel na razie zostawię. Grafika tutaj jest trzydzieści sześćdziesiąt R T X. Wersja sześciogigowa, więc nie jest to słaba grafika, jest dosyć fajna ta grafika, jeszcze spokojnie. Tutaj można na nim sobie pograć. Na klawiaturze widać, e, złącza klawiatury i tutaj widać taki pasek z wieloma ścieżkami. To jest pełne R G B, tutaj jest fajna klawiatura podświetlana R G B. To już sobie wypinam zawczasu, ale interesują nas fazy procesora i fazy karty graficznej. Ustawię tak miernik, żeby to było widać. Pomiar niskiej rezystancji. Aby tu nie było, nie było tutaj przebicia. Pierwsza faza od lewej mamy osiem osiem, osiem sześć. Grafika w procesorze dwa jeden, jeden dziewięć. Niedobra, niedobra wartość, troszeczkę zaniżona. Jeszcze sprawdzę, czy to na pewno jest i siódemka, czy to nie jest i piątka. Następna faza będzie podobnie. Tu będzie podobnie. Tu będzie podobnie. V C C S A, V C C A I O. Norma tutaj. Norma tutaj. Być może jeden osiem. I tu jest niby ok, ale fazy procesora są delikatnie zaniżone. Dla mnie to jest troszeczkę za nisko. Chyba że jest to już siódemka. Dobrze. Ale i tak na styk. Dwie fazy od zasilania V RAM-ów mamy trzydzieści dziewięć, tak? Jeszcze raz, żebyście widzieli. trzydzieści dziewięć ohmów i cztery fazy dla G P U. Tu będzie bardzo nisko. cztery dziesiąte, trzy dziesiąte ohma. Tutaj trzy dziesiąte, tutaj cztery trzy dziesiąte, tutaj trzy dziesiąte. I teraz tak. Wepnę się w główną linię zasilania za drugim MOSFETem i sprawdzimy, czy nie ma przebicia między zasilaniem procesora a główną linią zasilania. Czyli główna linia zasilania i fazy procesora. Od lewej nie ma zwarcia. Tu mamy ten zasilanie karty grafiki. Następna faza.
Mamy pełne przebicie na fazy procesora z głównej linii zasilania. I teraz nie wiadomo, który MOSFET padł. Tu są podwójne MOSFETy, są wysterowywane z tego sterownika. I sprawdzimy, który podwójny MOSFET tutaj właśnie odmówił posłuszeństwa. I prawdopodobnie procesor dostał strzała i nie jest już sprawnym procesorem. Ale zobaczę, spróbuję, wymienię tego MOSFETA i zobaczymy, czy laptop zacznie się postować. Moim zdaniem procesor jest trupkiem, ale jeszcze sprawdzę, jaki to jest procesor dokładnie. No i tak, jesteśmy tu pod mikroskopem. Procesor dziesięć siedemset pięćdziesiąt H S R H osiem Q to jest dokładnie. S R H osiem Q. Spoko. Czyli to jest i siedem. Może mieć niską rezystancję, ale jeżeli jest poniżej dwóch ohmów, to niektórzy podają, że jest ok, ale moim zdaniem doszło, doszło tutaj do awarii zasilania któregoś z tych MOSFETów. Tych MOSFETów. Ja to wszystko tutaj przemyję może i zobaczymy, co to za MOSFETy są tutaj na tych fazach. O, mamy już tutaj jednego. Zobaczcie. trzydzieści trzy sześć dwa E K. Podwójne MOSFETy. O, producent chyba indyjski. Ale dobra, sprawdzimy, który MOSFET jest ubity. Będziemy jechać od tego prawego tutaj. No to jedziemy. Całkiem po prawej jest jeszcze jeden MOSFET. O, tutaj. I to jest ten sam chyba. Zobaczmy tutaj do bramki. Nie ma zwarcia. Między bramkami nie ma zwarcia. Tutaj nie ma zwarcia i tutaj nie ma zwarcia. Jedziemy następny. P L G jeden. Dobrze. I tutaj mamy P Q Z jeden. No i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale się na pewno jakiś musi tutaj znaleźć uszkodzony. O, aż materiału zeszło. Tu nie ma zwarcia. Tu nie ma zwarcia, tu nie ma zwarcia. Następny.
Między bramkami nie ma zwarcia. Tutaj do źródła nie ma zwarcia. I tu nie ma zwarcia. Następne. Taka sama procedura. Nie ma zwarcia do tej bramki. I tu bramka i faza, mamy zwarcie. Mamy nisko, mamy siedemnaście ohmów i niżej spada to. Dobrze, ten jest ubity. Jedziemy następnego. Tutaj chyba będzie dobrze. I to jest ten całkiem z boku, który najczęściej pada. Ale nie tym razem. Nie tym razem. Tu jest w porządku. Czyli tutaj mamy zwarcie na tym MOSFEcie podwójnym. To jest siedem trzy sześć dwa. siedem trzy sześć dwa. Słuchajcie, znalazłem dokumentację do tego MOSFETA. Sinopower. Podwójny MOSFET. trzydzieści woltów, sześćdziesiąt pięć amperów. Niby świetnie zabezpieczony, ale niestety to nic tutaj nie dało. Na bramce zwarcie jest, czy na, między drenem a źródłem. Mamy pierwszy kanał sześćdziesiąt pięć amperów przy pełnym wysterowaniu, drugi kanał do stu amperów. Taki to jest sobie MOSFET. Dobrze, poszukam zamiennika, zobaczymy, zobaczymy, czy z tego wyjdzie, czy, czy, czy ten procesor po prostu przeżył, bo mam pewne wątpliwości. Teraz go wylutuję. Wrzucimy tutaj zamiennik i zobaczymy, jak to pójdzie, czy, czy ten procesor przeżył. Tak jak mówiłem wcześniej, wątpię, ale tyle mogę zrobić. Laptop należy do mojego widza, więc staramy się tutaj coś z nim jeszcze zrobić, żeby może, może ten procesor żyje, ale jest wątpliwa sprawa. Ok, wylutowany ten tranzystor. Zaraz włączę multimetr Hanteka i sprawdzamy zwarcie między fazą a masą. Mamy, powinno być około dwóch ohmów, powyżej dwóch ohmów. Ten Hantek troszeczkę muli, zanim to spadnie, to ta rezystancja to pewnie jej zawyża wartości, mi się wydaje.
Jasne, cztery ohmy. I to spadnie do około dwóch ohmów. Dobra, sprawdzimy między rezystorem pomiarowym a fazą. Nie ma zwarcia. Tą fazą. O. Nie ma zwarcia. I teraz tutaj nie ma zwarcia. Między bramkami nie ma zwarcia i tu nie ma zwarcia. Między tą bramką a drenem nie ma zwarcia. I tutaj nie ma zwarcia. Ok. Wmontuję teraz zamienny tranzystor. Alpha and Omega, standardowe tranzystory trzydzieści dziewięć serii. Zobaczymy, albo trzydzieści sześć i zobaczymy, czy ten procesor po prostu przeżył. I jako zamiennik damy tutaj Alpha and Omega sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dwa, podwójny asynchroniczny i powinien się nadać. osiemdziesiąt, pięćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć amperów, jest troszeczkę słabszy prądowo, ale chcemy zrobić po prostu ten test, sprawdzić, czy on po prostu tutaj zadziała, czy ten procesor przeżył. O to chodzi. Dobra. Zadam tu fluxa. Wharton. Tranzystor jest z wylutu, co prawda, ale jest na pewno sprawny. Tak to wygląda, sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dwa. Uruchomię zaraz wywiew i grzejemy. czterysta stopni, sześćdziesiąt litrów. MOSFET wymieniony. Pozostaje nam jeszcze jeden delikwent. Ten MOSFET również jest, jest uszkodzony. To jest ten pierwszy MOSFET na wejściu. Tutaj damy jakiegoś mocarza. Ok, demontujemy teraz tego, tego mocarza małego tu na wejściu. Mam już zamiennik podobnej mocy, około stu, stu ośmiu amperów, czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt trzy zdaje się. A na hocie mam czterysta stopni i sześćdziesiąt litrów. Ok, zamontujemy teraz ten zamiennik.
Tak to wygląda po wlucie. Kondensator uzupełniony. MOSFET na miejscu. Dobra. Płytę wkładam do kadłuba i testujemy go. Zobaczymy, czy się spostuje. No i słuchajcie, płyta jest wmontowana, chłodzenie jest założone. Wszystko tu zostało mm, ogarnięte oprócz podłączenia głównej baterii na zasilaczu serwisowym dziewiętnaście woltów. Nie mam dużych nadziei, bo rezystancja na procku jest bardzo niska. Spodziewam się linii śmierci. Podłączam zasilacz. dziesięć miliamperów poboru prądu przez chwilę. I cóż, odpalimy go. Odpalimy go, zobaczymy, czy, czy nam się tutaj coś pojawi na ekranie. Chociaż wątpię. Ciężko mi się tutaj manipuluje tym wszystkim, bo to jest duży laptop. Tasiemka od dysku się tutaj majtla. No dobra. Uwaga. Włączam go. Mamy jeden trzy czterdzieści trzy, jeden trzy trzy, jeden trzy siedem, jeden trzy pięćdziesiąt trzy. I co mamy? Linia śmierci, zobaczcie. Linia śmierci. Tak, podnosi się tylko zasilanie. Baterię C M O S mam odpiętą. Nic nie wykonuje, żadnej, żadnej pętli, nic. Prawdopodobnie jak podłączę baterię główną, to zacznie tylko ładować. Jeszcze raz go włączę. No. Nie. Dalej to samo. I będzie ta tem-, będzie temperatura rosła. Będzie zwiększał się pobór prądu troszeczkę. I to tyle. Dobra. Muszę poszukać procka, muszę zadzwonić do właściciela, czy będzie się chciał tutaj bawić w naprawę tego laptopa, dalszą naprawę, bo zasilanie zostało podniesione, a ja tymczasem zrobię podsumowanie. Niestety, naprawa nie do końca poszła tak, jak myślałem. Podejrzewałem uszkodzenie procesora. Po wymianie MOSFETA na wejściu, zlikwidowania zwarcia na jednej z faz procesora, mm, procesor okazał się być, e, mieć niską rezystancję, zaniżoną rezystancję na zasilania, e, zasilania jądra procesora, czyli, czyli po prostu pro, procesor dostał plus dziewiętnaście z B plusa prosto na, na zasilanie procka. Tam było zwarcie do głównej linii zasilania.
Przy takich usterkach przeważnie, jeżeli ten pierwszy klucz jest spalony i, i, i już jest zwarcie na B plus do, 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 samego, do samej fazy procesora, to przeważnie przerywam taką naprawę, bo już podejrzewam, co jest. Natomiast tutaj chciałem, chciałem dociągnąć do końca tą naprawę, bo tutaj mamy i siedem, a i siedem potrafi mieć niską rezystancję, czyli dwa, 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 trzy ohma. Tutaj mamy dwa i to spada do jeden dziewięć gdzieś, więc, więc tak na styk. Ale musiałem się po prostu przekonać. A przy okazji zobaczyliście, jak ten laptop jest w środku zbudowany. Temat jest otwarty. Jeszcze nie dzwoniłem do właściciela. Procesory. Procesory są na AliExpressie w cenie czterysta osiemdziesiąt do pięciuset złotych za i pięć, czyli nie taki sam jak tutaj jest i siedem, tylko i pięć, słabszy procesor. i siedem w granicach siedmiuset złotych używana i wyżej, dziesiąta generacja. Te procesory są dosyć drogie, moim zdaniem za drogie. To powinno już pójść dawno w dół, jeśli chodzi o te ceny tych procesorów. Bynajmniej one są wszystkie praktycznie w większości z welutu, więc to są po prostu u pana Chińczyka, to są po prostu używki refubowane. Można szukać z dawcy z jakiejś innej płyty głównej. Mam dwóch dawców, ale niestety tam doszło do takiej samej usterki, czyli poszło do zwarcie z, na jednej z faz procesora i też są te procesory ubite. Można czekać, można czekać na dawcę, można próbować gdzieś szukać na aukcjach gdzieś takiej płyty, płyty dawcy. Może udałoby się coś tutaj e, upolować. Natomiast naprawa i tak nie byłaby tania. Sam, sam koszt procesora widzicie, no jest taki, jak, a nie inne. Plus robocizna, plus, plus, plus to zasilanie, termika. No cóż, tak to wygląda. Dobra, to tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się, komentujcie, łapkujcie. Hejka. Cześć.